Witam. Ostatnio na zwierzyńcu, do którego link daję w opisie filmu, poruszyłem problem w hodowli modliszek dotyczący karmienia. Każdy, kto hodował te owady, wie, że gardzą one pokarmem martwym, preferując to, co się rusza. Na pierwszy ogień poszła sphodromantis S P, którą nabyliśmy na poprzedniej giełdzie. Link do tego filmu także w opisie. Jak widać, modliszce podtykany jest pod żuwaczki martwy mącznik, a nasz zielony drapieżnik, gdy tylko poczuje smak wnętrzności ofiary, to ochoczo przystępuje do konsumpcji. Jest to trik znany w społeczności hodowców modliszek i bardzo przydatny, gdy nie mamy odpowiedniego, aktywnego, aktywnie poruszającego się pokarmu, jak muchy czy świerszcze. Nie wyobrażam sobie jednak, że ktoś posiadający dziesiątki modliszek będzie je karmił w taki sposób. Jest to przydatne, ale jednak wymaga, abyśmy naszemu podopiecznemu poświęcili o wiele więcej czasu niż normalnie. Plusem jest zaś to, że rozwiązanie to daje nam gwarancję, że nasz owad napełni swój odwłok i nie padnie z głodu. Metoda ta może być stosowana zarówno w karmieniu maluchów, jak i większych osobników. Należy jednak uwzględnić to, że malce są bardziej nieśmiałe i bojaźliwe, a także to, że nie wszystkie gatunki chcą z nami ochoczo współpracować. Aby pokazać, że metoda ta może być stosowana w hodowli wszystkich modliszek różnych gatunków, to zatrudniliśmy do udziału w filmie wszystkie modliszki, jakie posiadamy w swojej hodowli. Kolejnym więc prezentowanym gatunkiem jest rhombodera megaera. Podobnie do poprzedniczki jest to także typ dużej, zielonej modliszki, będący wręcz wzorcowym obrazem do tego rodzaju owadów. Tego osobnika także nabyliśmy na jednej z poprzednich giełd terrarystycznych. Osobnik ten jest jednak większy od poprzedniej sphodromantis, ale obydwa gatunki wyrosną na duże owady. Jak widzimy szczególnie na tym filmie, owady te mają dobry wzrok, którego używają do namierzania aktywnie poruszającego się pokarmu. Ich oczy są podobne dość do oczu ważek, które także cechują się świetnym wzrokiem. Zwróćmy uwagę, że oczy są duże, umieszczone na bokach trójkątnej głowy, dzięki czemu owad widzi praktycznie wszystko, co dzieje się wokół niego. Na sam koniec zostawiliśmy chyba najdziwniejsze. Phyllocrania paradoxa, czyli modliszka liściogłowa, to prawdziwy dziwak. Jej wygląd upodabnia ją do suchych liści, Dzięki czemu siedząc nieruchomo wśród gałęzi staje się niezauważona dla nieświadomych ofiar. Można więc wystrój do tego gatunku opierać właśnie na suchych liściach, bowiem owad będzie korzystał z tego typu ozdób. Nie jest to może gatunek zbyt aktywny i raczej nieśmiały w porównaniu do wcześniej prezentowanych okazów. Nie oznacza to jednak, że jest gorszy. Gatunki bowiem zależnie od środowiska, w którym żyją, dostosowują się, dobierając jak najlepiej wszelkie możliwości, jakie posiadły. posiadły. Drapieżcy tworzą taktyki, by być jak najskuteczniejszymi łowcami, a ofiary starają się uniknąć schwytania i przeżyć. Modliszka liściogłowa więc postawiła na kamuflaż i cierpliwość w oczekiwaniu na ofiarę. Kamuflaż także pełni rolę ochronną, bowiem dzięki temu jest trudniej zauważalna dla zwierząt, które i na nią polują. Widzimy więc, że niezależnie od różnic, jakie dzielą poszczególne gatunki tych owadów, to są także elementy łączące. Jednym z takich elementów jest właśnie ta żarłoczność, która stała się jednym z atutów tych owadów. Warto dodać jednak, że modliszka zjada swoją ofiarę na żywca, rozrywając silnymi żuwaczkami ciało nieszczęśnika. Nie jest to z pewnością szybka i lekka śmierć. Na koniec chciałbym zachęcić do subskrypcji kanału oraz lajkowania fanpage'y Emanuel W Q E oraz Zwierzyniec W Q E. Dodatkowo wspomnę, że na kanale trwa konkurs z nagrodami. Jeśli więc jesteś zainteresowany nimi, to zapraszam do wzięcia udziału. W opisie filmu umieściliśmy linka do regulaminu i zasad konkursu. Do usłyszenia.